Już po raz osiemnasty w Chorzowie podczas uroczystej gali wręczono nagrody najlepszym sportowcom, trenerom i działaczom.
Jak co roku jest to taka okazja podczas tego gali sportu, balu sportu, wyróżnić najlepszych sportowców, dowartościować, nagrodzić. To taki dzień, który możemy im wszystkim podziękować za te, za te wyczyny, za te sukcesy i za ten wkład pracy.
Odpukać, Chorzów jest takim miastem od lat, że na brak osób zgłoszonych i godnych tej nagrody nie narzekamy. Tym bardziej, że formuła od kilku lat jest taka, że każda osoba czy też drużyna zgłoszona może trzykrotnie taką nagrodę odebrać i podobnie jak to ma miejsce w klasyfikacji medalowej, mamy statuetki najpierw brązową, kolejna jest dla danej osoby czy też drużyny srebrna i ta ostatnia wieńcząca jakby całe żniwa tego typu jest koloru złotego. Oczywiście są również nagrody specjalne, również w tym roku taka została przewidziana.
W tym roku nagrody otrzymali biatlonistka Monika Hojnisz, olimpijka i medalistka Mistrzostw Polski. To już jej druga statuetka. Nagrodę odebrała mama zawodniczki.
Ona z każdej nagrody bardzo się cieszy i ona jest bardzo zadowolona za każdym razem.
Kolejne wyróżnienie trafiło do Mirosława Miozgi, zawodnika Clearexu Chorzów, z którym zdobył cztery Mistrzostwa Polski oraz Puchar Polski.
Przez ten cały okres, który tutaj jestem w Chorzowie, dawałem z siebie wszystko i na boisku, i poza nim, i w szatni, także, także to chyba jednak zostało docenione. To jest takie ogromne wyróżnienie, czego się nie spodziewałem na koniec mojej przygody praktycznie z piłką. Wiadomo, mam już swoje lata, no ale naprawdę motywacja i ogromne zaskoczenie.
Dwie nagrody powędrowały do Ruchu Chorzów. Jedna dla klubu za brązowy medal Mistrzostw Polski, druga dla kapitana Marcina Malinowskiego.
Wyróżnienia zawsze są e, jakąś sumą tego, co się w ostatnim roku zdziałało, że ta ciężka praca przyniosła efekty, a są też e, takim motorem do tego, że e, do tego, żeby pracować jeszcze więcej i ciężej i takich niespodzianek dostarczać kibicom jak najwięcej i jak najczęściej.
Statuetka trafiła również do Małgorzaty Myrcik, trenerki klubu sportowego Piątka Chorzów, która wychowała wielu medalistów i rekordzistów Mistrzostw Polski w pływaniu w kategorii junior.
Jest to zastrzyk adrenaliny dla mnie na dalsze lata pracy. Bardzo chciałam podziękować wszystkim, którzy mnie na co dzień wspierają w pracy, ludziom, którzy są związani ze mną zawodowo i prywatnie. Gratuluję wszystkim, którzy otrzymali dzisiaj nagrody. No i w tej chwili chciałabym powiedzieć, trwaj chwilo, jesteś piękna.
Jeden z najwybitniejszych specjalistów w grapplingu, zawodnik oraz trener Maciej Polok, także został uhonorowany.
Cały czas robię to, co kocham, czyli i trenuję, i, i uczę innych, ale Dobrze, ktoś to docenia i fajnie, że, że zostałem wyróżniony.
Bogusława Śrutwa i Barbara Bańdo to zaś panie docenione za działalność w dzielnicowym ośrodku sportu i rekreacji Sokolnia, klubu, który z wielkim sukcesem rywalizuje na krajowym podwórku oraz startuje w międzynarodowych zawodach rangi mistrzowskiej.
Wszyscy docenili to, że ciężko pracowaliśmy przez ostatnie cztery lata, bo to cztery lata naszej kadencji. Efekty, mam nadzieję, są takie, że wszyscy w Chorzowie są dumni z Sokolni. My oczywiście obiecujemy, że będziemy robić wszystko, żeby te sukcesy już szły dalej. Tak, tutaj nam w krótkim filmiku przedstawili mistrzostwo jakby akrobatyki, czy pierwsze miejsce w, w Polsce od czterech lat. Stanowimy pięćdziesiąt procent kadry narodowej, bo już właśnie powołania szły, także ja jestem zadowolona, mogę się bawić.
Ja jestem zadowolona i szczęśliwa do tego. <laughs> Także wszystko, co Bogusia powiedziała, jest prawdą. Jest to y, dla nas ważna nagroda. Y, to nie jest nagroda za ten jeden, jedyny rok, to jest nagroda za cztery lata y, pracy na rzecz klubu, dla zawodników, dla trenerów. Myślę, że jest się czym chwalić, że Sokolnia nie jest y, niszowym chorzowskim klubem.
Nagroda specjalna trafiła do Ludwika Biegasika, prawdziwej legendy polskiego i chorzowskiego szczypiorniaka. Po ceremonii wręczenia nagród prezydent miasta wzniósł toast, następnie zaproszeni goście ruszyli do tańca. Nim to się stało, zapytaliśmy kilka osób, jak się czują w tanecznych pląsach.
Nawet na ślubie miałem problem z tańczeniem, także na macie się lepiej czuję i w walce.
W związku z tym, że jesteśmy prezeski akrobatek, to my y, akrobatycznie wszystko. Wszystko. Ale salt nie robimy, nie, nie.
Nie jestem królem tańca, także wolę ten parkiet zielony z hali.
Nie mam <laughs> sobie nic do zarzucenia, nie mam oczywiście takiej ramy i postawy jak zawodowi tancerze, ale nieźle sobie radzę.
Coś ogarniam, coś ogarniam, ale myślę, że e, jakby ta ocena nie należy do mnie, e, tylko do, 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 do małżonki, do partnerek, z którymi się tańczy. Najważniejsze, żeby nie deptać sobie po palcach. O.
Na balu, podobnie zresztą jak w sporcie, wszystko zweryfikował parkiet.